Nagrywa się? Dobra, <laughs> dobra. Cześć, cześć, to ja, R S Frytek. Dzisiaj wyjątkowy filmik. Oczywiście bez kamerki nie będzie. Nie, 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 już na to. Maksymalnie będę robił tak, bo będę musiał przejść. A raczej nawet nie będę musiał przejść, bo plastelinę mam tu. Dzisiaj będziemy lepić liska z Minecrafta. Zaczynamy, z, jak mamy taką plastelinę, trzeba zrobić tak, żeby zrobić kulkę na początek. Oczywiście <laughs> róbcie nawet białego liska, jak chcecie, ale u mnie nie ma białej w ten. Białej yy, ten. Musicie ulepić z tej kulki taki, taki prostokącik. I dzięki temu, że macie prostokącik, to możecie trochę go przedłużyć. Oczywiście potrzebujecie go troszkę przedłużyć. Jak go nie przedłużycie, to będzie źle raczej, nie? Co wy chcecie? Kluskowatego trochę tego liska za bardzo. Wiem, że to ma ale tak czy siak, macie taki o. Wtedy bierzecie kolejne. Robicie kolejną kulkę. Ale oczywiście proporcje ciała yy, tak samo wielkie, lecz trochę ten. I tego kwadrata przyczepiacie tak, żeby się złączył tak o dokładnie z tym. Wtedy bierzecie czarny, ja mam, ja nie mam czarnego, to wezmę na przykład szary, ale czarny, a nieważne, tu jest czarny, no czarny, nieważne. Yy, bierzesz czarny, robisz oczko, jak masz białe oczywiście, ale mi się skończy po prostu. Robisz najpierw białe, potem przyklejasz czarne. Dobrze. Jak już przykleiliście, to powinno wyglądać na razie tak. Wiem, jak to wygląda, zaraz to się zmieni. Teraz bierzecie kolejny pomarańczowy, będzie bardzo dużo pomarańczowego. Taki troszkę, no bardzo malutki prawie że. Robicie taki prostokącik szeroki wszerz. Wiem, że to będzie ciężko, ale jak zrobicie taki o, maluszki, to go przyczepiacie. Oczywiście nie mam ten, niestety nie mam białej i prawie, że nie ma, o nieważne, tam jest czarna. Mam czarną, więcej czarnej, robicie mu nosek. Wygląda jak pies, no bo nie mam y, niestety białej plasteliny, ale gdybyśmy mieli, to wyglądało jak lis. Oczywiście przyklejcie tam, żeby było ładnie y, białą plastelinę. Zróbcie dokładnie cztery, bo tyle ma y, lisek łap.
Cztery takie, takie tyci tyci. O, na przykład właśnie takie, albo i mniejsze nawet. Oczywiście to tak wygląda mniej. I przyklejcie do waszego liska. Zobaczcie. Jak przykleicie te cztery, jeszcze przykleję, bo to ja nie jestem taki super szybki. Oczywiście nie mogą być za małe ani za duże. Dobrze. Gdy przykleicie je, to róbcie ogon. Dokładnie tak, ogonek. Do ogonku będziecie potrzebowali pomarańczowej. No, w sumie jak i wszystko. I ja tam nie wiem jak wy, ale ja zrobię tak. Na ogon to ja mam, nie mam pomysłu dokładnie na design, a więc... Więc tak czy siak, jeśli chcecie zrobić takie coś, najpierw kuleczka, potem to ugniatacie, a, a ogonek, tutaj resztę robicie tak, o. Zrobisz tak ładnie i wtedy przyklejesz to tu. Oczywiście, jeśli ktoś chce, może być dłuższe, żeby było ładniejsze. Do końca przyczepiacie oczywiście, że białe, tylko że ja nie mam. I na razie wygląda tak, nie jest ładny, ponieważ nie miałem białej plasteliny. Ale gdybym miał, to byłoby ładne. Mam nadzieję, że Wam też wyjdzie ładne. Szukajcie sobie, jak wygląda. I oczywiście uszka trzeba zrobić. Oczywiście wyjdzie Wam dwa razy ładniej, ponieważ ja nie mam białej ten. Nie mam białej. Nie mam białej plasteliny. I polecam lepić z plasteliny, nie modeliny. Dobrze. A więc końcowy efekt wygląda tak. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Taki nietypowy odcinek, tylko pięć minut tam, spoko. Pa, pa.